Siema, dzisiaj będziemy... Dzisiaj posłuchamy sobie nową, nową piosenkę Friza. No i cóż, słuchamy i będziemy oceniać ją. I możecie napisać od zera do dziesięciu, jak wam się podoba, to słuchamy. A nie, poczekajcie. Od teraz.
Znowu mam przypał, bo melanż poniósł mnie. Dzisiaj duża chmura, indyk smaży się. W całej chacie kręci się jazz. Mam na sobie ekipowy dres. Nie Ortalion, a jeszcze Szelest. Własny brand to stylowy flex. W całej chacie kręci się jazz. Mam na sobie ekipowy dres.
Ile, ile dziewczyn tam jest?
Śpiewam sobie o mamale.
Co ma na sobie? Co to jest za typ? Ile tam jest dziewczyn? Dwóch chłopaków chyba na miliard, na sto dziewczyn.
Znowu mam przypał. Chcę codziennie widzieć cię. Wypas, dobra bomba dziś ogarnia mnie.
Kochanie, nie lubię straty.
No łapie mi karty i pasek skórzany.
Z ziemi sprzątam rolady.
Nie mięso to papier, rulon zawijany. Gdy idę na melanż, zakładany jest kask. Elektryczny jestem taki jak Elon Musk.
Co ma na... Poczekajcie. Patrz co ma na, patrzcie co ma na sobie. Czarne futro. Jezus, co to jest?
Dobra, to możecie strzelać łapeczkę i subika. Możecie wpaść na kanał mojego brata Team Roblox. No i co? Mm, no możecie wpaść na Friza kanał. No i moja ocena to jest... No nie było aż takie mocne, takie no mocne sześć na dziesięć. Wy może, wy możecie swoje napisać, swoją decyzję. No i co? No to siema.